Aby zainstalować Ubuntu, musisz uruchomić komputer, używając płyty instalacyjnej. Większość komputerów automatycznie uruchomi się z płyty, jeżeli włożysz ją do napędu, a następnie uruchomisz komputer ponownie. W niektórych przypadkach może zajść potrzeba wykonania dodatkowych czynności. Jeżeli Twój komputer nie uruchamia się z płyty instalacyjnej, umieść ją w napędzie, a następnie uruchom komputer ponownie. Gdy komputer będzie się uruchamiał, uważnie obserwuj początkowo pojawiające się komunikaty. Najczęściej są one w języku angielskim. Szukaj opcji takich jak F dziesięć, Boot Order lub Press Del to Enter Setup oraz naciśnij wymieniony klawisz. W różnych komputerach może być to inny klawisz, więc jeżeli nie jesteś pewien, sprawdź w instrukcji dołączonej do komputera. Szukaj opcji Boot Order, Boot Sequence lub podobnej. Upewnij się, że Twój napęd C D jest na pierwszym miejscu w kolejności uruchamiania. Gdy napęd C D będzie już pierwszy w kolejności uruchamiania, zapisz zmiany i zrestartuj komputer. Teraz powinna uruchomić się płyta instalacyjna Ubuntu. Podczas uruchomienia zostaniesz poproszony o wybranie języka z listy. Wybierz go za pomocą kursorów na klawiaturze, a następnie naciśnij Enter. Ekran rozruchowy instalatora wyświetla różne opcje procedury instalacji. Opcja Uruchomienie systemu z pierwszego dysku twardego uruchomi system zainstalowany na dysku twardym komputera. Aby przetestować Ubuntu przed instalacją, wybierz za pomocą kursorów na klawiaturze opcję Wypróbowanie Ubuntu bez wprowadzania zmian w komputerze. Następnie naciśnij Enter.
Gdy płyta instalacyjna zostanie pomyślnie załadowana, zostanie Ci zaprezentowany pulpit systemu Ubuntu. Możesz tutaj zapoznać się z systemem Ubuntu, nie naruszając danych na dysku twardym komputera. Aby rozpocząć instalację, kliknij dwa razy na Zainstaluj. Wybierz swój język i naciśnij Dalej. Następnie wybierz miasto z Twojego kraju i strefy czasowej. Jeżeli pomimo wybrania właściwej strefy czasowej podawany jest zły czas, będziesz mógł go poprawić po zainstalowaniu systemu. Po wybraniu lokalizacji kliknij Dalej. Wybierz układ klawiatury. Możesz sprawdzić, czy wprowadzanie znaków działa właściwie w polu tekstowym na dole ekranu. Naciśnij Dalej, kiedy będziesz zadowolony z wyboru układu klawiatury.